Cześć, witam Cię w filmie z serii Ciekawe i Praktyczne. Dzisiaj opowiem, jak zbudować Countdown Timer, czyli licznik odmierzający czas w dół. Spójrz, to jest na ekranie przykład tego, co będziemy dzisiaj chcieli zbudować. A mianowicie mamy na dobrą sprawę jakiś czas startowy, wynosi on równy, tutaj widzimy minutę, natomiast polega to na tym, że jak klikniemy start, to możemy zaobserwować, że nasz czas zacznie się tutaj odliczać. Tak, widzimy, że kieruje się do wartości bliskiej 0. Pamiętaj, że w tym momencie będziemy musieli w kodzie również zawrzeć informację, żeby pilnował nam, że jak jest równy 0, to nie może iść w dół, ponieważ pamiętaj, że data i czas w Excelu nie może być ujemny. Natomiast zwróć uwagę, że jak kliknę pauzę, koniec, to widzimy, że automatycznie się zatrzymuje. Natomiast koniec też dlatego, że to może być koniec, prawda? Ale pauza też dlatego, że mogę kliknąć ponownie start i on będzie kontynuował tak jakby bieg tej, widzimy tutaj tego licznika, tego czasu. Natomiast jeżeli kliknę pauzę, a następnie kliknę reset, no to zobacz, że ustawia nam się ponownie i znowu start. No i możemy zwrócić uwagę, że cały czas będzie to tak działać.
Dodatkowo na stronie smartexcel.pl w zakładce Wiedza za grosze znajdziesz uzupełniający materiał. Będzie to uzupełniający materiał, który dotyczy tak jakby takiej lepszej wersji tworzenia licznika, bardziej przede wszystkim obsługującym pewne zależności, to, że możemy tak naprawdę zbudować nieco przejrzystszy jeszcze bardziej kod i podatny na wiele tak jakby tutaj w tym momencie ewentualnych błędów. Natomiast kluczem tego rozwiązania będzie to, spójrz, że będzie to polegało na tym, że teraz tego nie widzimy, natomiast ten licznik, który za chwilkę będę odliczał, będzie poniekąd takim licznikiem, który będzie odmierzał czas wykonywanego testu, bądź jakiegoś po prostu ćwiczenia, bądź jakiegoś egzaminu, czy czegokolwiek. I teraz w momencie, gdy kliknę za chwilkę start, uruchomi się tutaj nic innego jak zegar odmierzający czas, ale uwaga, ważne jest to, że te wszystkie przyciski znikną, czyli tak naprawdę użytkownik nie będzie miał możliwości wybrania czegokolwiek, a następnie uruchomią się arkusze, w których tej użytkownik musi wykonywać zadania. Spójrz, klikam start i będziemy mieli 10 sekund po to, żeby wykonać zadanie. Oczywiście ten czas 10 sekund jest do modyfikacji, niemniej jednak chodzi o to, żebym nie musiał czekać z tobą 10-15 minut, dlatego też klikam start i zwróć uwagę, po kliknięciu start znika na karcie start wszystko. Tutaj widzimy, odmierza się w każdym arkuszu, widzimy, za pomocą przycisków możemy się poruszać. I teraz jak upłynie czas, zauważ, co się dzieje. Wszystkie arkusze z powrotem zostaną tak naprawdę schowane, nasze przyciski znikają, no i tak jakby możemy w tym momencie również zobaczyć, że to wszystko działa. Oczywiście w tym samym czasie możemy na przykład zapisać ten plik, prawda, połączyć go choćby nawet z jakąś wysyłką maili, o której też również opowiadam na kanale moim na YouTubie, właśnie między innymi jak taką wysyłkę prowadzić. No i w tym momencie takie oto ćwiczenie będę chciał właśnie między innymi wykonać jako takie uzupełnienie, ale to właśnie w tym materiale dodatkowo płatnym na mojej stronie smartexcel.pl.
Natomiast jak to tradycyjnie bywa na moich filmach, będziemy chcieli wszystko przygotować od samego początku, dlatego też zapraszam do kolejnego arkusza pustego.
W pustym arkuszu rozpoczniemy od omówienia przede wszystkim metody należącej do obiektu application, czyli tego najwyżej w hierarchii. A mianowicie będę chciał przejść na kartę developer i uruchomić Visual Basic. Pamiętaj skrót Alt F11. W momencie, gdy uruchomię, będę chciał wstawić nowy moduł. A mianowicie to będzie nowy moduł, który będzie w tym naszym nowym zeszycie. Nie? Natomiast co będziemy potrzebowali zrobić? Najpierw napiszemy sobie procedurę wyjaśnij one time. Tak, one time. To tak nazwałem oczywiście przykładowo. O co chodzi? Zwróć uwagę, że pojawia nam się tutaj obiekt application. Pamiętaj, Ctrl spacja wywołuje nam tak jakby rozpoczęty obiekt, jeżeli pojawia się w naszej bibliotece. Natomiast kropka pozwala wybrać metodę on, widzimy key, ale on time, czyli tak jakby na czas. I teraz mamy tutaj cztery argumenty, dwa obowiązkowe, dwa są opcjonalne. Natomiast ja będę chciał zająć się tymi dwoma kluczowymi i ewentualnie później jeszcze trzecim, czyli schedule, czyli tak naprawdę tym takim parametrem, który może wyłączyć istniejący on time. Last time służy do tego, żeby podać ewentualnie wartość taką alternatywną, co w przypadku, gdyby na przykład ten wcześniejszy time czy pierwszy nie zadziałał, no to spróbuj tak jakby drugiego czasu za jakąś sekundę, jakąś chwilę. Tu chodzi o to, że jakby coś się w tym momencie działo na przykład, nie? Byśmy czegoś wyszukiwali, coś by tak jakby Excel był zajęty, no to w tym momencie on może podjąć próbę tak jakby wznowienia na przykład za 30 sekund, za 15 i tak dalej. Natomiast te trzy argumenty nam zdecydowanie tutaj wystarczą. Teraz zwróć uwagę, na czym to polega. Earliest time polega na tym, że musimy tutaj zadeklarować jakiś czas. Tak, czas. Ja w tym momencie mógłbym zadeklarować czas, który będzie na przykład wynosił time value i powiem, że time value w tym momencie na przykład to jest godzina, nie wiem, 17:37, tak? 37. Zobaczyć 0 sekund. I teraz w momencie, może za chwilkę zmienię na 38 dokładnie. I teraz po przecinku muszę powiedzieć, jaka procedura będzie wykonywana. Ja powiem test. Procedura test. Oczywiście nie mamy procedury test, dlatego też biegnę i stworzę subtest. I teraz zwróć uwagę, że to będzie zwykły message box, MSG box, który będzie test on time. Nie? I teraz pamiętaj, należy w tym momencie wywołać application on time, który uruchomi dokładnie o godzinie 17:38 test, czyli nasze makro. I teraz kliknę run i zwróćmy uwagę, że u mnie na zegarku jest 17:37. Natomiast dosłownie za chwilę, tak, wyświetli się message box test on time. Natomiast ja w tym momencie postaram się tutaj od razu poniżej napisać kolejny raz application i wywołać on time ponownie. Dlaczego? Ponieważ w ćwiczeniu, które będziemy wykonywać i ogólnie w ćwiczeniach, które się wykonuje, również popularne jest to, aby odmierzać czas ten aktualny i dodawać do niego sekundę. Czyli żeby coś na przykład wydarzyło się za sekundę, za dwie, może za 5 sekund, za 10 i dlatego też między innymi powstaje wtedy ten nasz countdown timer, czyli ten licznik, nie? Który w tym momencie kieruje wartości w dół.
Ale to będzie wynikało najzwyczajniej w świecie z kodu, a nie tak naprawdę z jakiejś właściwości. To w kodzie powiemy, że ten czas ma być odejmowany w dół, nie? Natomiast zwróćmy uwagę, on time. I teraz ja potrzebuję tutaj w tej właśnie między innymi sekundzie widzimy dokładnie o godzinie 17:38 test on time. Zostało to zdarzenie wykonane. Czy my możemy sobie zaplanować jakąś czynność? Pamiętaj, że to działa przy otwartym oknie, więc okno musi być otwarte. Natomiast widzimy, że to zdarzenie jak najbardziej zadziałało. Tak zadziałało. Natomiast mamy również inną opcję, która mówi na przykład, że application on time. I teraz tutaj będzie bardzo coś popularnego, czyli now mówi ta konkretna godzina, która jest dokładnie teraz, plus time value, który na przykład wynosi 000001. Czyli coś się wydarzy po prostu za sekundę, tak? Zamykamy i mówimy na przykład, że to ma być nic innego na przykład jak w cudzysłowie test, no bo to nasze makro test. I teraz zwróć uwagę, nawet możemy zrobić tutaj 3 sekundy. O, jeżeli ja teraz uruchomię to start, to od teraz 3 sekundy widzimy, 2, 3, test on time. Nie? Czyli na tym to polega. Czyli albo deklarujemy, że chcemy coś wywołać o określonej godzinie, albo mówimy, że to ma być od tego momentu teraz, na przykład za 3 sekundy. Pamiętaj, że time value pozwala na dobrą sprawę nam bardzo wygodnie ustawić czas, za ile ma to się wydarzyć. Ponieważ wpisujemy w cudzysłowie dokładnie godziny, minuty i sekundy. A następnie pamiętaj, że po przecinku podajesz argument, który odwołuje się do nazwy procedury, którą musimy stworzyć. Tak? Tak to po prostu działa. I teraz to wyjaśnienie on time, to przygotowanie subtest służy choćby nawet właśnie do tego, co chciałem opowiedzieć na samym początku. Natomiast teraz zajmiemy się zbudowaniem po prostu naszego licznika. Wracam do Excela i zwróć uwagę, zagospodaruję może taką przestrzeń, no weźmy taką. Czyli zrobimy sobie tutaj scal, tak, wyśrodkuj to może w te strony, zróbmy 175 czcionkę. Wpiszmy sobie tutaj wartość na przykład jakąkolwiek, oczywiście możemy później ją sterować, ja ją będę później sterował, dlatego też najpierw wpiszę 0 po to, żeby móc zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczmy, że oczywiście mogę liczbę również zmienić niestandardowe, odnaleźć spośród tutaj wartości GG, widzimy MM sekundy, żeby to wyglądało w ten sposób. Widzimy, że jest troszeczkę za duża, więc może 165, za duża, 150, o, 150 jeszcze wyśrodkowane, widzimy, że się fajnie mieści. Oczywiście możemy teraz zwrócić uwagę, wszystko tak naprawdę zmienić na kolor biały, a nasz timer zmienić na taki delikatny, na przykład szary. Nie, no i już zaczyna wyglądać jakoś ciekawiej. Teraz co potrzebujemy? Oczywiście potrzebujemy przyciski. Czyli ja w tym momencie za pomocą developer i karty, czy grupy poleceń formanty wstawię te przyciski, ale zrobię to za pomocą wstaw i nie kontrolek formularza, tylko kontrolki ActiveX. Tak, bo bardzo, bardzo szybko będę w stanie sobie je później też wyposażyć w kod.
Dlatego też zwróć uwagę, po prostu wstawiam przycisk polecenia, czyli button. Wstawiam pierwszy, przypuśćmy gdzieś może w takiej wysokości i zwróć uwagę, że mogę sobie, trzymając Ctrl Shift w prawo, skopiować, jeszcze raz trzymając Ctrl Shift w prawo, zobacz, że równiutko, czyli on nie ucieka mi, nie? To jest taki fajny skrót, który pozwala nie dość, że skopiować, to jeszcze zachować tak jakby linię poziomą. Bardzo fajna rzecz. No i widzimy, że stworzyliśmy trzy przyciski, czyli pierwszy będzie startował, drugi będzie tak jakby pauzował, kończył, trzeci będzie resetował. Teraz co potrzebujemy zrobić, żeby zamienić? W każdy z nich kliknąć. Widzimy, a następnie tutaj do góry mamy okienko właściwości. W oknie właściwości jest to okno, które jest po prostu oknem, które możemy znać z Visual Basic. Tak? Jak mamy tam formanty należące do user forma, to są dokładnie tego typu formanty, które również bardzo podobnie jak tam. Tutaj zarządzamy w oknie Properties, czyli właściwości. Pamiętaj, że nie w name, tylko po prostu w caption, czyli tutaj zmieniamy sobie na przykład start. Następnie możemy sobie zmienić back color, czy takie wypełnienie, na przykład z palety może coś zielonego, ale kolor możemy zmienić na przykład na biały. No i zwróć uwagę, że wygląda to w ten sposób. Możemy oczywiście czcionkę zmienić na jeszcze jakąś większą szesnastkę. Pozwól, że na chwilę obecną to zminimalizuję. O właśnie, żeby wyglądało coś w ten sposób, nie? I pozostałe również, natomiast ja teraz zmienię tylko i wyłącznie im tutaj po prostu w caption nazwy, żeby to nie było, tylko zrobię pauza przez koniec. A zmianę pozostawię Tobie. Tutaj zrobimy sobie również reset. O, tak. Ewentualnie reset, szybciutko wybiorę sobie może button taki i kolor biały może. Tak, czyli mamy start, pauzę i reset. No i teraz potrzebujemy te przyciski obsłużyć. Natomiast potrzebujemy zbudować kod, który będzie obsługiwał start, pauzę i reset. Dlatego zwróć uwagę, klikam dwa razy w przycisk i zauważ, co się wydarzyło. Jestem tak jakby w private command button click, czyli na zdarzeniu, które będzie reagowało na przycisk tego buttona. I teraz ja tutaj potrzebuję powiedzieć zadzwoń, czyli call do start. Nie? No bo tak to wygląda. Czyli zadzwoń do start. Dlaczego? Bo ja za chwilę start zbuduję. Na razie startu jeszcze nigdzie nie ma, ale ja powiem za chwilkę zadzwoń do start, czyli tak jakby wywołaj procedurę start. Wracam do Excela, klikam po prostu, widzimy w pauzę koniec. Tutaj możemy napisać call, na przykład koniec, nie? Przypuśćmy, zróbmy tak. Następnie wracam i mówię preset, no i zrobimy call reset. Pamiętaj, że to, co teraz robię, to jest nic innego, reset, nic innego jak po prostu przygotowanie informacji o procedurach, do których za chwilę ja się będę odwoływał. Czyli najpierw powiedziałem sobie, że takie procedury będą start, koniec i reset. A teraz muszę je napisać. Tak? Teraz muszę je napisać. Może koniec też, tak dla czytelności, czyli start, koniec i reset. I to jest przypisane, pamiętaj, do przycisków, tak? Nie do żadnego modułu. Dlatego teraz sobie wstawię insert moduł, który widzimy, mamy tutaj i ten moduł z karty view wybiorę jeszcze Properties Windows. Opiszę tutaj po prostu kod Licznika. Nie? Kod licznika. I tutaj dokładnie, zwróć uwagę, sub, start, prawda? Start. To mnie interesuje. Tam było start z dużej, więc po prostu postaram się, żeby to było dokładnie jednolite. I teraz, co mnie interesuje? Interesuje mnie to, aby po prostu obiekt application, nic innego jak on time, ustawił now, dokładnie to samo co wcześniej, plus time value i to time value to jest dokładnie 000001. Czyli mówię, uruchom tak jakby za sekundę makro jakie? No makro w tym momencie następny krok, którego też nie mamy, za chwilkę zbudujemy. Ponieważ makro następny krok będzie musiało zwiększać wartość czasu o jedną sekundę. Teraz zwróć uwagę, to jest następny krok. I teraz od razu mogę stworzyć sub, koniec, a żeby było mi łatwiej, ja pozwolę sobie to skopiować i teraz zauważ, że jeżeli chcę zakończyć istniejącą procedurę i istniejące on time, żeby to się po prostu więcej nie wydarzyło, to muszę przedostać się do argumentu schedule, czyli do tego ostatniego. Dlatego mogę po przecinku go teraz tutaj wywołać, ale mogę po prostu jeszcze jeden przecinek kliknąć, jestem w nim teraz i po prostu wystarczy, że zrobimy false. Dlaczego? Bo domyślnie jest true, a false mówi, że możemy tak jakby zakończyć działanie tego dokładnie application on time. No i mamy koniec. Natomiast brakuje czego? Brakuje sub reset. Reset będzie bardzo prosty. Dlaczego? Bo reset to będzie ustalenie adresu tej komórki. Zwróć uwagę, że mimo scalenia jest to F4, prawda? Komórka F4. Wracam i mówimy sobie tutaj, że w arkuszu, w którym arkuszu? W arkuszu pierwszym, czyli w nazwie arkusza technicznego. Arkusz 1 to jest nazwa, pamiętaj, techniczna, bo zwróć uwagę, arkusz 1 i arkusz 1. Arkusz w nawiasie 1 to jest nazwa skoroszyt w skoroszycie arkusza, nie? Natomiast arkusz 1 mówi nazwa techniczna i teraz po kropce range, no i wybieramy ten F4, tak? Jak dobrze pamiętam, F4, tak. Zamykamy cudzysłów i mówimy tutaj, że value, tak, równa się ile? No właśnie równa się tyle. Czyli to jest tak jakby coś, co ustawia nam tutaj i resetuje czas. Pamiętaj, że to jest restart czasu, więc możemy na przykład ustawić na 15 sekund, czyli reset, zobacz teraz, ja wystarczy, że teraz to kliknę, run, ustawia nam to na 15 sekund. Czyli taki kod już nam czas ustawia na 15 sekund. I teraz chcielibyśmy, żeby ten kod na przykład szedł w dół. Oczywiście, gdybyśmy chcieli, żeby szedł w górę, no to wystarczy później wykonać jeden drobny manewr polegający na operacji matematycznej. Natomiast najważniejszy kod, którego nam brakuje, to jest po prostu sub i co? Następny krok. Dokładnie tej procedury nam brakuje. Ctrl C i ją wklejam tutaj. I następnym krokiem, co zrobię? Na pewno to, co opowiadałem, że jeżeli ja nie zaplanuję tego, że jak mój czas będzie się zmniejszał, dojdzie do jednej sekundy, dojdzie do zera i będzie szedł dalej w dół, więc nagle otrzymamy wartość ujemną. Więc ja nie mogę doprowadzić do sytuacji, żeby wartość ujemna tak naprawdę tutaj wystąpiła. Czyli ja jak będzie 0, muszę zareagować. A to będzie bardzo proste. Dlaczego? Bo wystarczy powiedzieć, że jeżeli ten mój arkusz range, czyli dokładnie to, Tak, nie będę tego przepisywał, skopiujemy. Dokładnie to. Jest równe 0, then, zwróć uwagę, exit sub, exit, nie? Sub. I tyle. Po prostu wiadomo, że w jednej linii możemy w ciągu sobie to trzymać. Niemniej jednak jest to skrócona tak jakby instrukcja if, ale zwróć uwagę, że to jest sytuacja, która mówi, że jeżeli ten czas będzie równy 0, no to po prostu zakończ procedurę i więcej nic nie rób, nie? A mówimy, a jeżeli tak jakby w innym przypadku nie podajemy else, ale po prostu poniżej powiemy nic innego jak dokładnie, że nasz arkusz 1 range F4 value równa się to samo, teraz zobacz, albo plus, to jest ten moment, albo minus, tak? I ja mówię, co? Jedna sekunda. Jedna sekunda. Czy powiedziałem teraz to? Następny krok to jest nic innego jak komórka F4 w arkuszu 1, czyli w tym naszym głównym, która równa się ta sama jej wartość minus jedna sekunda. No bo ja tak jakby robię przypisanie nowej wartości. Czyli za każdym razem tutaj on będzie pobierał sobie aktualną wartość i odejmował jedną sekundę. I mówię, a następnie po prostu zadzwoń do start. I tak w kółko. I teraz zwróć uwagę, polega to dokładnie na tym, że ten start wykonuje nic innego jak następny krok co sekundę. Czyli mija sekunda, leci gdzie? Leci tutaj. Tutaj wykonywana jest instrukcja, która sprawdza, czy jest równe 0. Jak nie, to przypisuje do aktualnego czasu czas minus jedną sekundę. I po przypisaniu mówi, zadzwoń po call start. I znowu tutaj wraca i to się wykonuje. I mówi, za sekundę idź do następnego kroku. I znowu przechodzi tutaj i tak cały czas w kółko. Tak cały czas w kółko. Dlatego to tak działa. Dlatego to tak działa. Tak? I to oznacza, że w momencie, gdy teraz przypiszemy, widzimy start, koniec i reset do tych przycisków, które mamy gdzie? No w arkuszu. To tutaj mamy start, koniec i reset. To już jest to zrobione. Zwróć uwagę, że to są dokładnie reset, koniec i start. To jest obsługa tego. A następny krok jest wywołaniem po prostu startu. To nie jest tak jakby przypisane do przycisku. I teraz pamiętaj, chcę to przetestować, klikam start i zwróć uwagę, 14, 13, klikam pauzę, widzimy, że mamy pauzę, klikam reset, jest 15. Start. Widzimy, możemy od razu pauzę, reset i w tym momencie widzimy, że jak najbardziej to działa. I tym chciałem się dzisiaj z Tobą podzielić, jeśli chodzi właśnie między innymi o ten odcinek, czyli opowiedzieć, jak zbudować taki licznik odmierzający czas, taki właśnie countdown timer, a jednocześnie opowiedzieć o metodzie application on time, tak? Czyli że możemy uruchomić daną procedurę w określonym czasie albo na przykład za jakąś określoną chwilę, nie? Właśnie między innymi sekundę, 10 sekund, 15, pół godziny, 30 i tak dalej.
To wszystko w tym odcinku. Jeśli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw lajka. Pamiętaj, że jak nie subskrybujesz tego kanału i chcesz takimi filmami być na bieżąco, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Zależy mi na tym, ponieważ chcę osiągnąć mój taki wymarzony próg 1000 subskrypcji, więc jeżeli chcesz być na bieżąco, to bardzo proszę o zostawienie subskrypcji. No a teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tradycyjnie życzyć Ci miłego EXCEL-owania, miłego programowania, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.